Ja pamiętam, jak paparazzi, wiesz, siedzieli na drzewie i czekali na moje zdjęcie z dziećmi samej.
Ja pierdolę, ale to jest w ogóle... Ale nie uważasz, że jakieś prawo się powinno w ogóle zmienić do takiego czegoś?
Naprawdę. No było to trudne, było to trudne. Oni naprawdę jeździli za mną czy za nami, siedzieli na drzewach, chowali się w krzakach, wyskakiwali w ostatnim momencie.
Ja pierdolę. A rozmawiałeś kiedyś z taką osobą?
No, to znaczy, nie, nie, no wiesz, oni dostawali za to, kto pierwszy zrobi zdjęcie i to najlepiej nie najfajniejsze.
Tak. No to wiadomo, że chodzi tym lepiej, no.
Więc im gorsze, tym więcej kasy za to, więc no oni w ten sposób zarabiali. Ja im kiedyś proponowałam, że im wyniosę herbatę, bo tak zimno oni siedzą na tym drzewie.
I co oni na to?
No więc wiesz, to, to zaśmiałam się, powiedzieli, że dziękują.
Nie chcieli?
Więc to jakby nie było rozmowy. Ja też się nigdy z nimi w jakiś sposób nie układałam. Jakby to mnie to...
Ale mi chodzi bardziej o taką konfrontację na przykład, żeby... No nie wiem, ja takiej osobie nie...
Żeby komuś tak... Nie.
Znaczy, wiesz co, we mnie to budzi dwa uczucia. Jedno to wziąć procę i strzelić mu w łeb, jak siedzi na tym drzewie, żeby z niego spadł, a drugie to jest takie może bardziej ludzkie, żeby y, normalnie się zapytać, słuchaj człowieku, a to tobie nie przeszkadza, że twoja praca e, polega na w pewnym żerowaniu na e, cudzej osobie.
Jest to straszne. Ale oni to w dupie mają. A przynajmniej mieli. Wiesz co chodzi.
No ale właśnie, wiesz, no ja jestem ciekawy.
No ja wiele razy mówiłam, błagam, dajcie mi spokój, nie mogę, jakby jestem tylko człowiekiem.
No.
Dobrze, dobrze, ale to nie ma znaczenia. To co, wiesz, to kasa, kasa, kasa.
No tak, ale to, ale to równie dobrze wiesz, czemu, nie wiem, nie wyciągnąć komuś portfela z kieszeni, to też co go obchodzi, czy on będzie miał potem problemy, czy kupi sobie potrzebne mu produkty, czy nie, no przecież to jego kasa, no nie?
Sensacja, sensacja, sensacja. Temat, temat, temat. No, to, to ja wiem, no to ja za, żeby takich sytuacji nie było. No wiesz, i tak wydaje mi się, że u nas to jest jakiś dużo mniejszy kaliber. No, z- zobacz, co się stało z księżną Dianą, czy z jakimiś innymi artystami y, takiego grubego kalibru, nie? My tutaj jesteśmy jednak, chociaż jest to, było przynajmniej.
Ale Doda mówiła to samo, opowiadała kiedyś, gdzieś widziałem w jakimś programie, że facet jej listy wyciągał ze skrzynki, otwierał i czytał jej list, żeby ją sprowokować, żeby ona rzuciła się na niego i żeby on jej postrzelał foty.
Mm.